You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. BFF!
Dojechałyśmy na obóz!
Dziś wieczór urządzamy w obozie grę terenową. Zwycięzcy otrzymają nagrodę.
Magiczny skrzydlaty portal!
Powrót do Magic Tears.
A? Gdzie jesteśmy? Kiedyś tu byłam. Ja też. Wygląda znajomo, ale było jakby bardziej kolorowo.
<gasps> Całkiem jak w moich koszmarach. To dlatego Jelly prosiła o pomoc. Hej! To był mój dom! Jej! I mój dom też tu jest! Tyle się działo, jak byłyśmy małe.
<clears throat> Możemy już iść. To straszne nudy. Tak, byłyśmy tu jako dzieci i już nie jesteśmy dziećmi. Zwijajmy się stąd.
Masz rację, Crystal, zmieniło się tu. My także. Już nic nie jest tak jak dawniej. Znajdźmy koni i resztę i wracajmy do obozu.
Słusznie, byłyśmy pierwsze w grze terenowej. No, pierwsze albo drugie.
Ha? Hej, zobaczcie! Chodźmy za fistaszkowym śladem koni. Za mną!
Koni! Koni! Koni!
Koni! Koni, to my! Czy to naprawdę ty? Lulu?
Lila!
A? Snowy? A, tęskniłam za tobą, Snowy.
Teraz sobie przypominam. Kiedyś mieszkałyśmy w Magic Tears. Tak długo was nie widziałam.
Mieszkałam tu, w bardzo fajnym iglo otoczonym śniegiem. Jej, śmigałam na desce. <laughs> Nadal śmigam.
Ja mieszkałam w Zatoce Tutti Frutti. Musimy tam później wpaść na Cry Juice.
Tak, był znakomity. Pamiętacie?
I przyjaźniłyśmy się.
A raz Stella pocałowała Narwiego. <laughs>
Tak, racja.
Przestańcie, nikt tego nie pamięta.
Ojejku, naszyjnik dla mnie? Tylko się nie bijcie. <laughs> Nie szkodzi, Lulu. Liczą się chęci.
Wiecie co? Brakowało mi was.
Mnie też.
<laughs> Przestań, Rym. Nie jestem lodami.
Co tu się dzieje? Dlaczego do świata Magic Tears powraca kolor? Tylko nie to! Tylko nie to! Serio? Nie ma zasięgu? I co ja zrobię bez telefonu?
Przecież mówiłaś, że męczą cię telefony i chcesz tu odpocząć.
No tak, odpocząć, ale nie aż tak. Mam moc ważnych spraw do dopilnowania.
No, pora wracać i zgarnąć naszą nagrodę.
Raczej naszą. Mamy o flagę więcej.
Tylko jedną? Zatem nie macie szans.
Chciałabym odwiedzić Zatokę Tutti Frutti, ale może lepiej wracać, żeby nagroda nam nie przepadła.
Nie możemy iść! Trzeba coś zrobić, by powrócił tu kolor.
Kogo obchodzi ta nudna gra? Świat Magic Tears nas potrzebuje.
Ale my już nie jesteśmy dziećmi.
Więc naprawmy go jako dorosłe? Zagłosujmy.
Nie!
Świetnie! Kto jest za powrotem, ręka w górę. Raz, dwa, pięć. Kto chce tu zostać, ręka w górę. Raz, dwa, cztery. A ty, Lala?
No nie wiem.
Lala, nie stresuj się, ale wszystko zależy od ciebie. Chcesz, żebyśmy zostały? Czy wróciły i zdążyły zdobyć nagrodę?
Cóż, chyba jesteśmy prawie dorosłe. Nie chcę, żeby nas wyrzucili z obozu, a oddalanie się jest zabronione.
6 do 4. Wracamy do obozu.
Ale nie zgadzam się.
Kwestionuję wynik.
Jest fair. Poza tym zawsze możemy tu wrócić później.
Hej, co to było?
Rym, gdzie one zniknęły? To dziwne. Nic takiego, to tylko wiatr. Chodźcie, wracajmy.
To nie jest wiatr. Ten śmiech brzmi jak ten w moich koszmarach.
Serce uskrzydlone, pozwól przejść na drugą stronę!
Czekajcie!
Nie, to nie jest obóz!
Co zrobić, żeby się stąd wydostać?
Pamiętam, że była tu luneta. Spróbujmy stamtąd wypatrzeć inny portal.
Chodźmy! Nie mieścimy się.
O nie! Wszystkie światy wyblakły.
Serio? Daj spojrzeć! Nawet Zatoka Tutti Frutti?
To straszne! Trzeba coś zrobić!
Nie! Lepiej wracać, zanim problem dotknie i nas.
A jak chcesz wrócić, geniuszu?
Hej, dziewczyny, spokojnie! Chcecie mój kamień, który zmienia negatywną energię w pozytywną?
Ale czy jest tam jakiś portal?
Jak tylko sprawdzę, czy któryś ze światów pozostał w kolorze.
Nie pchaj się!
To ty się nie pchaj!
To nie ja!
Ja tym bardziej nie! Hej, ciągniesz lunetę!
To nie ja!
Właśnie, że ty!
No? Czy to nie las cukrowej waty?
Hej, ratujmy ją!
Ale jak? No jasne! Fantazis mają moce!
Umiem zmieniać rzeczy w lody! Proszę, Phoebe, specjalnie dla ciebie. Druga porcja dla Jenny.
Jej, co tam macie? O, tyle rzeczy? O, dzięki, Snowy. O, Fej, myślałam, że je zgubiłam.
Są piękne! Jej! To minerał z góry fantazji!
Dzięki, Betty! Jakie pyszności! A co z moją kochaną zatoką Tutti Frutti?
O, super, Lulu! Potrzebowałam ich! Pamiętacie magiczną łzę? Była najwspanialsza na świecie!
Najfajniejsza łza była w zatoce Tutti Frutti <laughs> i niegrzeczne jellies. <laughs> O, tęsknię za nimi. Wesołe były.
Ja też, ale ta, którą spotkałyśmy w lesie, była zmartwiona. Dlatego tu jesteśmy. Zawsze nas rozweselały. To był piękny świat.
Wszystko było śliczne i ładnie pachniało.
Jak mogłam zapomnieć? Przyjaźniłyśmy się.
No przecież, że tak.
<laughs> Dosyć, Rym! Rym, łaskoczesz!
Może i nie wyszło tak, jak chciałam, lecz mnie nie pokonacie!
Coś długo nie widziałem dziewczyn. Szykują nam żart?
Ciąg dalszy nastąpi.